Kupując karnet, gwarantujesz sobie udział w 24 meczach w sezonie, bez kolejek i bez obaw, że dla Ciebie miejsca zabraknie. Masło i czereśnie coraz droższe, ale ceny karnetów bez zmian. Karnet to oszczędność do nawet kilkuset złotych. To jakieś 70 darmowych piw lub hot dogów w trakcie całego sezonu. Kupując karnet kolejny sezon z rzędu, możesz uzyskać zniżkę nawet do -15%. Za okazaniem karnetu na nowy sezon koszulki meczowe macie 10% taniej. A słyszałam, że trzy paski wyglądają całkiem fajnie. Posiadając karnet, gwarantujesz sobie pierwszeństwo w wykupie miejsc na fazę pucharową Ligi Mistrzów. W ofercie pakietów na ten sezon znajdzie się także karnety ulgowe. Nie graj w Minecrafta, chodź na mecz. Kupując karnet, możesz dołączyć do specjalnej grupy na WhatsApp przeznaczonej wyłącznie dla karnetowiczów. Zostawiając nam swoje dane, realnie pomagasz klubowi w pozyskiwaniu sponsorów. Jak to możliwe? Dzięki danym kibiców możemy skutecznie tworzyć kampanie dla przyszłych sponsorów, pokazując im, do jakich grup docelowych trafiają poprzez promocję przy naszej drużynie. Ale spokojnie, nikomu tych danych nie przekażemy.